Cześć widzowie, z okazji Dnia Dziadka przeczytam krótkie życzenia. To zapraszam do oglądania. Tylko czekajcie, sprawdzę, czy mnie tylko widać. Dobra, widać mnie. Za pierwszym razem się udało ustawić telefon. Z tej kartki będę czytała życzenia. To jest ta kartka. Taką zrobiłam kartkę na Dzień Dziadka. Tu jest dziadek. A tu koło niego jest świnka. Fajna kartka, nie? A teraz przechodzimy do życzeń. Widać mnie? Widać. Dobra. Tobie, mój kochany dziadku, życzę szczęścia i dostatku. Uśmiechaj się zawsze, bo kocham cię szczerze. W domu, w kinie i na spacerze. To były krótkie życzenia na Dzień Dziadka. I jeżeli Wam się filmik spodobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ja się już z Wami żegnam. To na razie. Pa, pa! I życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziadka.